Mamy hordę chyba. O kurwa mać. Siemano!
Kokainą.
Gdzie Rage? Y, streamujesz, kawka jest? No to kawka, siusiak w łapę oglądamy. Stary, jak wytrzymasz całego live'a, no to w sumie to może być trochę za długo. To już by twoja dziewczyna by się mogła zmęczyć. A czy bardziej mi się podoba Days Gone czy Rage dwa? No oczywiście, że Rage... Boże! <laughs> Days, Days dwa, Rage Gone.
Kokainą.
Jak bardzo polecisz Wieśka trójkę? Ja pierdolę, no człowieku, no chcesz zachować obywatelstwo polskie, czy nie chcesz? Weź, że zagraj w tej grze, nie ma tego za dużo, no to, no to będziesz grał przez trzy miesiące po trochę dziennie i w końcu przejdziesz. A co jak grałem w Wiesława dwa, jestem prawowitym obywatelem? Nie, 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 nie. Jak wyszła trójka, to obywatelstwa uzyskane poprzez granie w dwójkę zostały anulowane, albo przynajmniej został zmniejszony twój poziom społeczny i musisz przejść trójkę. Inaczej, sorry cycu, nie, nie, nie podziała, nie pogra to, <laughs> nie da rady. A wy możecie w ogóle łapę w górę zostawić pod tym live'em. Przypominam wam, że jeżeli dobijecie podczas trwania live'a dwadzieścia tysięcy łap w górę, Enigma specjalnie z tej okazji przylatuje do mnie do Krakowa i robimy dwudziestoczterogodzinny live.
Kokainą.
Rok dwa tysiące trzydziesty pierwszy, pamiętajcie, jak bijecie dwadzieścia lajków. <laughs> Enigma już w ogóle założy rodzinę, kurwa, będzie mieszkał chuj wie gdzie, a nagle telefon.
Kokainą. Stary, udało się!
Ha, kiedy fragen. Ale wy kurwa jesteście zabawni. Chciałbym zobaczyć ten proces myślowy, który doprowadził do napisania takiej, takiego tekstu w komentarzu. Lepiej jest, jedzonko zrobione. A jak mnie to czasem bawi, że wy sobie po prostu przygotowujecie zestawy przetrwania na live'y. Jedzenie, energetyk, kurwa, pampersik. Ale weźcie jutro, nie wiem, idźcie z mamą do restauracji gdzieś na obiad. Jak was nie stać, to i zróbcie jakieś takie dobre parówki, że wiecie, potniecie kon- końcówkę parówki, żeby wyglądała jak ośmiornica. Zajebisty prezent na Dzień Matki. Liczy się, że od serca i że pomyśleliście i pamiętaliście. Nie każdy ma pitos, żeby, żeby zabrać kogoś do restauracji, nie? A takie parówki ośmiorniczki to się codziennie nie widzi. Nawet jeżeli miałaby być tym zażenowana, no to hej, coś jest. Znaczy ja tam mojej mamie nigdy parówek ośmiorniczek nie dałem, ale <laughs> najpierw do restauracji z mamą, a potem do urny, jakkolwiek by to nie brzmiało, tak. Mamo, dzisiaj zabieram cię do urny. A tak, tak, synku, idziemy głosować? Nie, kurwa, puszku. Do widzenia. Kupienie serialu przez Netflixa, czy tam przejęcie, uratowanie, jakkolwiek by tego nie nazywać. O nie! O, cud, cud, kurwa, nad, nad Wisłą, albo, albo gdziekolwiek indziej. Poziomie zdrowia, sam nie wiem, co brać. <clears throat> Daj kamienia.
Daj kamienia!
Możemy żyć w spokoju. Dawaj nitro!
Hmm. To było... <laughs> Jezus Maria, jak mnie to zgasiło! Ja pierdolę, jak po prostu zniknąłem, jakby przestałem egzystować. Fantastycznie! Za głęboko tutaj jest. Nie no, ja muszę się móc rozpędzić tutaj bardziej, żeby tam skoczyć. Tylko z, wiek- z większego dystansu. Nie, nie wierzę, że mam za słaby silnik. Alarm czwartego poziomu. Pracowała u was moja żona! Zostawiła tutaj torebkę, kurwa, wy do mnie z karabinami wyskakujecie, pojebało was. Ja wam cofnę zaraz coś innego, gałki oczne do środka czaszki. Dobra, kurwa, jak was teraz robię, brudasy ochroniarze, to się po pozdziwiacie. Nie umiem rozmawiać. Za dużo Ukraińców na Uberze. Doktor Jimenez był naszym jedynym lekarzem. I był też niezastąpiony. <laughs> Tak to wygląda naprawdę. O, no jest, jest, udało się. Ale idiotycznie wylądował. O kurwa, sukces. Nie, <laughs> niepoliczalny sukces. Zaczynają robić. <clears throat> O halo, no <laughs> serio. Boże, co to miało być? Wyjebałem się. Wsiądę na to w ogóle? Wsiądę. I ją, ją, wiecie, obudzić. O nie! Fuck me! Motor w wodzie! Motor w wodzie! No przecież jechałem na nitro! Kurwa! Ja już tutaj widzę jakieś zasoby do pozbierania. Buteleczki, nie buteleczki, jak tam stan wykonanych moich przedmiotów. Eee, stan okej. <laughs> No dobra, Deacon, nie bądź taki kurwa cwany, bo za chwilę powiesz mam cię i wybiegnie na ciebie horda. Tego byśmy oboje chyba nie chcieli. Bardzo fajna, normalnie taka profilowana dla praworęcznych osób i ludzi, tylko w wersji przewodowej. Hmm. Lifik, bo jak ci wykurwię baniszcze, to się nie pozbierasz. <laughs> Ty. Jeden, drugi. Ja wiem, że tam jesteś. Stary! Krzychu, Filip i Adrian właśnie zdechli obok ciebie. A ty do mnie krzyczysz zza pociągu, że wiesz, gdzie ja jestem? Tak, no widzicie, no jak on siedzi zamknięty u siebie w pokoju, ma zasłonięte zasłony, to, to jest jakby, to nie jest dlatego, jakby... To nie chodzi o jego dobro, tylko to chodzi o wasze dobro, ponieważ on wystawiony na światło słoneczne jest po prostu zbyt potężny. On, on jak wychodzi z domu, to wtedy się transformuje w takiego właśnie chudego byka napierdalacza, nikotyny wsuwacza, energetyków pijacza. I nie da się go powstrzymać. Jest dosłownie niepowstrzymany. Pobiera moc z monitora. No właśnie, światło monitora to jest światło niebieskie i ono niweluje jego wewnętrzną moc po prostu. A kiedy się go wystawi na światło słoneczne, to od razu jest Aaaa! I zaczyna napierdalać. Wtedy trzeba go kontrolować. Najczęściej latarka U V działa cuda. Trzeba po prostu świecić mu prosto w twarz. Albo, pod, albo rzucić mu gdzieś energetyk obok. To działa na niego jak wabiki w Days Gone na zombiaki.
To mi się kurewsko nie podoba.
Porucznik Whitaker potrafi o siebie zadbać. Słuchaj,
Jestem kurwa nieudolny. Fantastycznie, czas na nowy karabin, nowy karabin, ale się cieszę.
Ja też próbowałem ją poderwać. Tylko ma zajebisty tyłek. Bo ja lubię tyłki. Sam rozumiesz.
I jak ci z nią poszło?
Nie za dobrze. Raz rzuciła mnie na glebę, chciała złamać mi jebaną rękę.
Nie wiem, ile ich mam. Coś tam może się jeszcze z innego zombiaka znajdzie. O nie! Odpalcie sobie jeszcze raz to wsiadanie na motocykl, tylko że w spowolnionym tempie. Jak mu się wygiął nadgarstek. Deacon jest zawsze gotowy. Budynek badawczy C C C. Kurwa, cena czyni cuda. Po buta idzie, po buta idziemy jednego. No proszę bardzo. Amunicja. Amunicji to akurat amunicji i pacierza nigdy nie odmawia.
Jesteśmy tymi aniołami zemsty!
<laughs> E, panie pułkowniku, a przyjmuje pan może jakiś ten C V do, do pana nowej grupy aktorskiej, żeby odpierdalać jeszcze lepsze akcje na tej scenie? Zaraz poleciałby w jakiś interpretatywny taniec na przykład, żeby nam przekazać to i owo niewerbalną formą przekazu, jaką jest taniec. <laughs> Ale niech ją kurwa przestaną nazwać wiedźmą, bo ja im zaraz taki kocioł na łbie zrobię, że będą żałowali, że sami nie są wiedźmami, żeby w tym kotle sobie na przykład coś ugotować, zamiast nim obrywać po łbie. A, konspiracja, proszę państwa, konspiracja tutaj miała miejsce. Złodzieje, dywidenci polscy. Tak coś czuję, że o to chodzi. <clears throat> Wirus narodził się tutaj, z kukurydzy. Zmodyfikowany szczep kukurydzy zatruwa ludzkie umysły i zamienia ich w świrusów. Ja zawsze wiedziałem, że jak coś potem ląduje w kiblu, po tym jak się to zje, to to nie może być naturalne ani normalne. To jest moja prośba do was. Nie jedzcie kukurydzy. Widzicie, jak to się może skończyć. No, ale kończymy. Dajcie znać na czacie, jak będą leciały kredyty, będę to wszystko czytał. Czy wam się live podobał? Ja lubię sobie takie rzeczy poczytać, wiecie. Wie, wiecie, ego rośnie. <laughs> I tyle. Trzymajcie się, ludzie. Dzięki za przyjście. Mam nadzieję, że przyjemnie się wam oglądało. Czajcie się na kolejne live'y. Pa, pa.